Czy uważam, że da się zostać milionerem w 2 lata? Jak najbardziej tak i to wcale nie jest trudne. A już jestem znana z tego, że pokazuję ludziom, jak w ten sposób
Potrzebuję mieć kwotę, żeby w ogóle zacząć swoją przygodę z tradingiem
Słuchajcie,
mogą osiągnąć
i ile
takie tam
sukces, więc
mogę potencjalnie
luźna środa.
jeżeli chcecie zobaczyć,
spodziewać się, że będę zarabiać
Powiedzcie mi, jak tam
to zamiast wierzycie,
z tej kwoty.
zachęcacie, bo mi właśnie
To są dwa
to zostańcie, posłuchajcie
wleciało
najczęściej zadawane pytania, które dostaję w
jak. Więc w jaki sposób możesz
5700 zł na
wiadomościach prywatnych.
osiągnąć sukces według mnie?
konto, dzięki za to.
Cieszę się, że w końcu nagrywam ten film, bo od dłuższego czasu chciałem to zrobić. Na TikToku już wrzucałem treści na ten temat, ale no tam nie da się przekazać wszystkiego, no bo tam są preferowane raczej takie krótkie treści, a temat jest naprawdę ciekawy, obszerny i dramatyczny zarazem, więc myślę, że może zainteresować jakąś tam grupkę ludzi. No i zrobimy konkurs, żeby właśnie ten film poszedł trochę szerzej, no bo bez sensu miałbym tworzyć te materiały dla 5 osób, co nie? Więc podam zasady później, myślę, że Wam się spodoba. W tym filmie pogadamy sobie o tym, o co chodzi z tym całym biznesem online, dlaczego ten biznes online jest taki fajny i co ma wspólnego biznes online z płaską ziemią. Dlaczego robię cudzysłów? Bo oczywiście nie chodzi mi o biznes jakiś usługowy, gdzie ktoś świadczy dla kogoś usługi w internecie, na przykład, nie wiem, tworzenie stron internetowych, grafik, czy jakiś portal ogłoszeniowy. No nie, chodzi o coś troszkę innego. Jeśli te shorty z początku filmu nic Ci nie mówią, no to krótkie wyjaśnienie. Na TikToku można teraz trafić na masę takich filmów, które wyglądają mniej więcej tak. Jeszcze 1,5 roku temu pracowałem na magazynie. Dzisiaj codziennie spełniam marzenia i wydaję roczną pensję na ciuchy. A ty co, dalej chcesz się przyglądać? Napisz do mnie, pomogę Ci zacząć zarabiać online. Może to trochę przekoloryzowałem, ale naprawdę i takie filmy się zdarzają. I jeśli śmierdzi Ci to skamem, no to gratuluję, no bo masz odpowiedni poziom krytycznego myślenia wgrany do głowy, no ale nie wszyscy tak mają, zwłaszcza młodzi ludzie, którzy są po prostu bardziej naiwni, no bo nie mają doświadczenia życiowego, nie? Wiesz, jak nikt cię nigdy nie oszukał, żyjesz wśród uczciwych ludzi, no to nie masz zaprogramowanej takiej podejrzliwości i nie zdajesz sobie nawet sprawy z tego, jak bardzo ludzie bezczelnie potrafią oszukiwać i kłamać. Dobra, no i jak wygląda ten proces step by step od momentu, kiedy ty trafiasz na taki filmik, do momentu, kiedy zdajesz sobie sprawę, że wdepnąłeś w niezłą kupę. Przede wszystkim taki filmik musi trafić na podatny grunt, no bo wiadomo, że nie każdy się na to złapie. No ale załóżmy, że jesteś właśnie takim 18-20-latkiem, który od małego scrolluje te social media, patrzy na Instagrama, jak tam młodzi, piękni ludzie podróżują, wożą się jakimiś super furami i tak dalej. No i myśli sobie, kurna, no ja też bym tak chciał. No i wiecie, Ciężko jest dojść do takiego poziomu życia, do takiego stylu życia, pracując na etacie, co nie? No i scrollujesz sobie TikToka, no i trafiasz na filmik gościa, który mówi, że podróżuje non-stop, on w ogóle nie pracuje na etacie, tylko zarabia online, no i jeszcze jest skłonny nauczyć ciebie, jak to robić. Nazwijmy go Adam. No i co ten nasz Adam ma do zaoferowania? No okazuje się, że żeby zarabiać w taki sposób jak on, no to musisz dołączyć do jakiejś tam platformy. Co oferuje ta platforma? To jest zależne od trendów, jakie panują. Jak ja miałem 18-20 lat, to była moda na takie paczki reklamowe, które się kupowało i one w jakiś magiczny sposób miały zarabiać dla ciebie. No, ale nieważne, nie będę w to wnikał. Teraz modny jest trading. No i wiecie, wszystko co jest związane z tradingiem, jak jesteś traderem, no to jest w ogóle wow, jest szał na trading. No i te platformy często oferują takie usługi, które polegają na tym, że dostarczają jakichś materiałów edukacyjnych, jakichś analizatorów rynku, skanerów, jakieś boty do tradingu, no i tego typu pierdoły. No ale prędzej czy później pojawi Ci się pytanie, no dobra Adaś, no ale co Ty masz z tego, że Ty mi tak pomożesz zarabiać online? No i dostaniesz odpowiedź w stylu: a wiesz, bo jak się poleci tą platformę, to w ogóle dodatkowo dostajesz $50 i jak Ty polecisz komuś tą platformę i on poleci komuś tą platformę, to Ty dostajesz prowizję z nich obu, także w ogóle zajebiście, nie? No ale wiesz, głównie to trading, mordeczko, wiesz o co chodzi. I wtedy w głowie pojawi Ci się taka euforia, że wow, wreszcie mam nadzieję na to, że zostanę bogaty i znalazłem w końcu sposób, w końcu kupię sobie moją wymarzoną furę i w sumie nawet nie będę musiał pracować na etacie, bo będę zarabiał online z każdego zakątka na ziemi i w ogóle jeszcze znalazłem super ziomka, który mi wszystko to pomoże ogarnąć. Kurde, jest, wreszcie wszystko się toczy w dobrym kierunku. No i w takim stanie żadne krytyczne myślenie nie przebije ci się do świadomości i nie zrobisz żadnego researchu, nie dowiesz się w ogóle, o co chodzi z tym tradingiem, nie zrobisz rozeznania na temat tego, co to za platforma, jakie tam są materiały, kto to jest w ogóle ten Adam, czy to nie jest jakiś oszust, będziesz miał w dupie opinię znajomych, rodziny, no po prostu będziesz totalnie zaślepiony wizją szybkich zarobków. Taka mała dygresja, ja tu przedstawiam taki scenariusz z młodą osobą, ale starsi też się dają na to nabrać, jak wiecie, mają dosyć swojej pracy, mają dosyć szefa, który ich dręczy, czy po prostu mają jakiś gorszy okres w swoim życiu i tak dalej. No i dobra, kupiłeś dostęp do tej platformy, zaczynasz uczyć się tradingu, Być może nawet po jakimś czasie pojawią się małe sukcesy, typu wiecie, tutaj $100 w dzień się zarobi, potem na przykład się okazuje, że w tydzień $500. No i co? Wtedy nawet z takiego samego połechtania się po swoim ego wrzucisz po prostu na relację gdzieś na Insta takiego screena. No i nawet może ktoś z swoich znajomych napisze do ciebie, że hej, a jak ty to w ogóle robisz, że takie kwoty zarabiasz online? No i wtedy zaświeci ci się w głowie taka lampka, że kurde, no w sumie pewnie te $100 to i tak zaraz przewalę. No a jak polecę tą platformę koledze, no to dostanę $50 za to, no to w sumie co mi szkodzi, no opowiem mu o tym. I wtedy się okazuje, mordziaty, że jesteś w piramidzie finansowej. I choćbyś sobie to tłumaczył różnymi wymyślnymi słowami, hasłami typu network, network marketing, być może nawet MLM, marketing sieciowy, no nie. To jest piramida finansowa. Dlaczego? No bo korzyści z tego, że ty wciągniesz do tego systemu nową osobę, przewyższają korzyści, które zyskujesz z usług, które ta platforma świadczy. Usługi na tych platformach są bezużyteczne, są tylko przykrywką dla piramidy finansowej. A często to są jakieś pakiety za tysiące złotych i w ramach tych pakietów dostajecie wiedzę, która jest dostępna za darmo w internecie, albo pomoc mentora. No ale jak można zweryfikować tego mentora? No przecież on może powiedzieć, że od 10 lat zajmuje się tradingiem i co, i po prostu trzeba mu w to uwierzyć? No bez sensu. No i jak te produkty mają być dobre jakościowo, jak te piramidy są często stawiane w miesiąc? Tak było na przykład w przypadku eaconomy. Twórca tego gówna odpalił to w kwietniu 2019 roku, a na początku tego samego roku upadła jego poprzednia piramida finansowa. I co ciekawe, on w listopadzie 2019 roku dostał karę finansową od CFTC za tą swoją poprzednią działalność i w tym samym roku działało już eaconomy, czajcie? Druga sprawa jest taka, że na day tradingu w dłuższej perspektywie prawie nikt nie zarabia. Statystyki są takie, że w ciągu 5 lat tylko 1% day traderów zarabia. I zauważcie, że to nie chodzi o to, że 1% zarabia miliony, tylko zarabia, czyli wśród tych osób są osoby, które na przykład zarabiają 500 zł miesięcznie. O tradingu zrobię osobny film, albo nawet kilka, no bo też miałem z tym doświadczenie, więc mogę parę rzeczy odkłamać. Jeśli chodzi o walory edukacyjne tych platform, to tak tłumaczy to prezes UOKiK. Działalność edukacyjna jest uboczna i ma na celu stworzenie pozoru legalności projektu i swoistego zamaskowania faktycznego celu, którym jest pozyskiwanie pieniędzy od użytkowników platformy. Zresztą mówią to wprost osoby, które dołączyły do tej platformy, ale wiecie, zachowały jakąś resztkę zdrowego rozsądku i zdają sobie sprawę, że to jest piramida finansowa. No tak jak tutaj na screenie mi ziomek powiedział. A odnośnie bota do tradingu. Jeśli ktoś by stworzył bota, który zarabia 20% rocznie, to pozyskałby miliardy dolarów od najbogatszych ludzi tego świata w postaci funduszu hedgingowego, bo fundusze hedgingowe w 2023 roku zarobiły średnio 15%. Tymczasem jakiś szemrany typ z internetu na jakiejś szemranej <laughs> platformie, która ma albo rok, albo mniej, pokazuje, że jego bot robi 20% tygodniowo. To akurat dotyczyło eaconomy. Dlaczego mówię o szemranych ludziach? No bo analizowałem trzy takie najpopularniejsze platformy. Jeśli śledzicie TikToka, no to pewnie wiecie, o jakie platformy mi chodzi. Zrobię zresztą analizę każdej z nich w osobnym filmie, bo naprawdę zasługują na to. No to każdy twórca tej platformy ma za sobą w przeszłości stworzenie <laughs> innej piramidy finansowej. Więc no jak tu nie mówić o szemranych ludziach? Mógłbym teraz wyciągnąć wszystkie brudy tych platform, ale wiecie co, nie zrobię tego w tym filmie, bo każdy, kto obejrzał to nagranie do tej pory, powinien zdać sobie sprawę z tego, że tego typu platformy to oszustwo, ale wiecie co? Tak się nie stanie. Niektórzy już zbudowali sobie w swojej głowie taki wyraźny obraz siebie w przyszłości, kiedy osiągają sukces finansowy dzięki tym platformom. Na to wpływają ci ludzie, którzy właśnie udostępniają na TikToku te filmy, którzy pokazują bogactwo, ten cały konsumpcjonizm, te luksusowe wakacje, które wiecie, no tak naprawdę to jest 20 filmików nagranych w tym samym miejscu, no ale nieważne. No i oni często właśnie mówią, że pracowali na etacie i to wszystko ma sprawić, że potencjalna ofiara czuje, jakby to było dla niej na wyciągnięcie ręki. To wszystko potęgują te ich eventy, na których przechodzisz już totalne pranie mózgu. Ci szarlatani krzyczą ze sceny, że jesteś wybrańcem, bo wyszedłeś z Matrixa i wiesz, że jesteś wyjątkowy, żeby nie zwracać uwagi na przeciętniaków, w ogóle żebyś sobie wizualizował ciągle swój sukces, bo tam w ogóle, wiecie, wszyscy to są ludzie sukcesu, chociaż zarabiają tylko ci liderzy, ci naciągacze. Nawiązujesz wtedy kontakty z ludźmi, którzy przez kolejne miesiące albo i lata będą żyli z tobą w tej bańce i doznajesz tak silnego efektu potwierdzenia, że nie docierają do ciebie żadne <laughs> logiczne argumenty, które mogłyby sprawić, że ta twoja bańka pęknie. Dlatego ten cały kult biznesu online tak bardzo przypomina mi płaskoziemców.
Jeździł na konwenty, budował swoją pozycję w tym środowisku i zdobył w nim przyjaciół. Być może pierwszy raz w życiu czuł też, że robi coś naprawdę ważnego. No i teraz wyobraźcie sobie, że ktoś taki trafia na dowód na to, że się absolutnie pomylił i miałby się nagle przyznać do błędu. Otóż musiałby też przyznać przed sobą, że przez ostatnie lata żył w jakiejś koszmarnej iluzji.
Dlatego też nawiązałem tytułem do filmu Sajfana. Bo wiecie, oni mają swoje dogmaty, mają swoich przywódców którzy mówią im prawdy objawione i naprawdę mega ciężko jest się z tego gówna wykaraskać, tak samo jak z sekty, no bo to jest sekta finansowa. To wymaga ogromnej pokory, takiej samoświadomości, dojrzałości, żeby przyznać się przed samym sobą, że kurde, no faktycznie chyba wdepnąłem w piramidę finansową i te moje marzenia o bogactwie i luksusowym, komfortowym stylu życia to była tylko jakaś głupia, niedojrzała mrzonka. No i naprawdę mało kto jest w stanie się z tym pogodzić. Do tego dochodzi kwestia twoich znajomych i nieznajomych z internetu, którym to ty zafundowałeś ten psychiczny roller coaster, dając im nadzieję na to, że jest jakiś sposób na wzbogacenie się i w ogóle łatwe, wygodne życie. Konkurs. Tak jak powiedziałem na początku, zrobimy sobie taki konkurs, że 10 osób wygra książkę o finansach, która poniekąd porusza właśnie ten temat. Czytałem ją, jest całkiem ciekawa. Jedyne co trzeba zrobić, to zasubskrybować kanał i zostawić jakiś komentarz. Szanse są duże, no bo praktycznie nie ma jeszcze subskrybentów ten kanał, to jest pierwszy film, więc no, jest duża szansa, więc zachęcam. No i co? Dzięki za obejrzenie do końca, ostrzeżcie znajomych przed tym gównem, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia.